Pilne wiadomości z Polski. To, co wydarzyło się w Sejmie, dosłownie zatrzęsło całym krajem. Jedna decyzja, jedno ogłoszenie i nagle tysiące Polaków zadaje sobie to samo pytanie, jak to wpłynie na mnie? Jeśli myślisz, że to kolejna rutynowa informacja polityczna, zatrzymaj się teraz, bo ta sprawa dotyczy znacznie więcej, niż się wydaje. Dziś Sejm ogłosił decyzję, która według ekspertów może mieć realne konsekwencje dla emerytur, składek ZUS i przyszłych świadczeń. Internet już huczy od spekulacji, a wiele nagłówków wprowadza więcej chaosu niż jasnych odpowiedzi. Co jest prawdą, a co tylko plotką? Kto zyska, a kto może stracić? I dlaczego data 14 grudnia 1925 roku pojawia się w oficjalnych komunikatach? W tym materiale rozbijemy te decyzje na czynniki pierwsze prostym językiem, bez politycznego bełkotu. Pokażę Ci, co dokładnie ogłoszono, kogo to dotyczy teraz, a kogo w przyszłości oraz jak możesz się przygotować, zanim zmiany wejdą w życie. Jeśli pracujesz, prowadzisz działalność, jesteś na emeryturze albo dopiero planujesz swoją przyszłość, te informacje są dla Ciebie kluczowe. Nie pozwól, żeby ważne decyzje zapadały bez Twojej wiedzy. Zostań ze mną do końca, bo na końcu ujawnię najważniejszy szczegół, o którym wiele mediów milczy. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, jeśli cenisz rzetelne i szybkie wyjaśnienia spraw, które dotyczą każdego z nas, zostaw łapkę w górę i wesprzyj ten materiał już teraz. Znak kciuka w górę. Zanim przejdziemy dalej, zatrzymaj się na chwilę i weź głęboki oddech, bo to, co właśnie usłyszałeś w huku, nie było przesadą ani clickbaitem. Decyzja ogłoszona w Sejmie naprawdę wywołała falę emocji, a im dłużej analizuje się jej skutki, tym bardziej widać, że nie jest to sprawa tylko dla polityków czy urzędników. To historia, która dotyka zwykłych ludzi, ich pracy, pieniędzy i poczucia bezpieczeństwa. Dlatego właśnie teraz, w tej chwili, warto wszystko spokojnie i jasno wyjaśnić, krok po kroku, bez nerwów, ale też bez zamiatania czegokolwiek pod dywan. Wyobraź sobie przeciętny dzień. Ktoś jedzie do pracy, ktoś inny odprowadza dzieci do szkoły, kolejna osoba sprawdza saldo konta albo planuje, jak starczy do końca miesiąca. I nagle pojawia się informacja, że Sejm podjął decyzję, która może wpłynąć na składki, świadczenia i zasady, które przez lata wydawały się stałe. Nic dziwnego, że wiele osób poczuło niepokój. W takich momentach rodzą się plotki, skróty myślowe i nagłówki, które bardziej straszą niż informują. Właśnie dlatego ten materiał jest tak ważny, bo tu chodzi o zrozumienie, a nie o strach. Zacznijmy od tego, co faktycznie zostało ogłoszone i dlaczego data 14 grudnia 1925 roku pojawia się w oficjalnych przekazach. To nie jest przypadkowy termin ani odległa abstrakcja. To moment graniczny, który ma wyznaczyć początek nowego etapu w funkcjonowaniu systemu. Sejm zdecydował o zmianach, które mają być wdrażane stopniowo, ale z jasno określonym harmonogramem.
Oznacza to, że część osób odczuje skutki szybciej, a inni dopiero po czasie, jednak nikt nie pozostanie całkowicie poza tym procesem. Wiele emocji wzbudził fakt, że w komunikatach pojawiły się odniesienia do ZUS i przyszłych świadczeń. Dla jednych to temat drażliwy, dla innych po prostu niejasny. Przez lata przyzwyczailiśmy się do myślenia, że zasady są skomplikowane, a zmiany zawsze dzieją się gdzieś ponad naszymi głowami. Tym razem jednak skala reakcji pokazuje, że ludzie chcą wiedzieć więcej i chcą mieć poczucie kontroli. To zrozumiałe, bo chodzi o pieniądze odkładane przez całe życie. Warto też zauważyć, że sama decyzja nie wzięła się znikąd. Była poprzedzona długimi debatami, analizami demograficznymi i prognozami, które jasno pokazują, że obecny system stoi przed poważnymi wyzwaniami. Starzejące się społeczeństwo, zmieniający się rynek pracy i rosnące koszty utrzymania sprawiają, że utrzymanie dotychczasowych rozwiązań staje się coraz trudniejsze. To nie jest usprawiedliwienie, ale ważny kontekst, bez którego łatwo o uproszczone wnioski. Dla wielu osób kluczowe pytanie brzmi, co to oznacza konkretnie dla mnie? Czy moja emerytura będzie niższa, czy składki wzrosną, czy zasady przejścia na świadczenie ulegną zmianie? Odpowiedź nie jest jedna dla wszystkich, bo sytuacja zależy od wieku, formy zatrudnienia i dotychczasowej historii składkowej. To właśnie ta różnorodność sprawia, że temat jest tak złożony i że nie da się go zamknąć w jednym zdaniu czy krótkim nagłówku. W przestrzeni publicznej szybko pojawiły się skrajne opinie. Jedni mówią o koniecznej reformie, inni o szoku i zagrożeniu. Prawda, jak to często bywa, leży gdzieś pośrodku. Są elementy, które mają na celu stabilizację systemu, ale są też takie, które budzą uzasadnione obawy. Dlatego zamiast reagować emocjonalnie, warto przyjrzeć się faktom i spróbować zrozumieć logikę stojącą za tymi zmianami. Nie można pominąć roli komunikacji, a raczej jej braku. Wielu ludzi dowiedziało się o decyzji z krótkich newsów lub wyrwanych z kontekstu cytatów. To zawsze rodzi chaos informacyjny. Gdy nie ma jasnych wyjaśnień, pojawia się strach, a strach szybko zamienia się w gniew. Tymczasem spokojne tłumaczenie, co, kiedy i kogo dotyczy, mogłoby znacząco obniżyć temperaturę dyskusji. Jeśli pracujesz na etacie, prawdopodobnie zastanawiasz się, czy twoje miesięczne obciążenia się zmienią i jak to wpłynie na domowy budżet. Jeśli prowadzisz działalność gospodarczą, myślisz o stabilności kosztów i planowaniu przyszłości. A jeśli jesteś już na emeryturze, naturalnie pojawia się pytanie o bezpieczeństwo świadczeń. Każda z tych perspektyw jest ważna i każda wymaga osobnego spojrzenia. To, co szczególnie istotne, to fakt, że zmiany nie mają charakteru jednorazowego. To proces, który będzie rozciągnięty w czasie i który może być jeszcze modyfikowany. Decyzja Sejmu otwiera pewien kierunek, ale nie zamyka dyskusji. Właśnie dlatego tak ważne jest, aby śledzić kolejne etapy i nie opierać się wyłącznie na pierwszych, często emocjonalnych reakcjach.
Warto też pamiętać, że system ubezpieczeń społecznych to coś więcej niż tabelki i procenty. To umowa społeczna oparta na zaufaniu. Gdy to zaufanie słabnie, każda zmiana odbierana jest jako zagrożenie. Odbudowanie poczucia, że zasady są jasne i sprawiedliwe, będzie jednym z największych wyzwań po ogłoszeniu tej decyzji. Data 14 grudnia 1925 roku symbolizuje moment, w którym wiele z tych zapisów ma zacząć realnie obowiązywać. To daje jeszcze czas na przygotowanie się, na rozmowy i na ewentualne korekty. Nie jest to jednak powód do odkładania tematu na później. Im wcześniej zrozumiesz, co się dzieje, tym łatwiej będzie podejmować świadome decyzje dotyczące pracy, oszczędzania czy dodatkowych zabezpieczeń finansowych. W całej tej historii nie chodzi tylko o liczby, ale o poczucie stabilności. Ludzie chcą wiedzieć, na czym stoją i czego mogą się spodziewać. Dlatego tak ważne jest, aby mówić o tym w prosty sposób, bez urzędniczego języka i bez niepotrzebnego dramatyzmu. Wiedza nie usuwa wszystkich problemów, ale pozwala lepiej się na nie przygotować. Patrząc na reakcje społeczne, widać wyraźnie, że temat poruszył bardzo szerokie grono odbiorców. To nie jest niszowa debata dla ekspertów. To rozmowa, która toczy się przy rodzinnych stołach, w pracy i w internecie. Każdy ma swoją opinię, ale nie każdy ma dostęp do rzetelnych informacji. Dlatego takie materiały jak ten mają sens, bo próbują porządkować chaos. Na koniec tej części warto podkreślić jedno: decyzja została podjęta, ale twoja reakcja na nią może być różna. Możesz ją zignorować i liczyć, że jakoś to będzie, albo możesz spróbować zrozumieć, co się zmienia i jak się do tego dostosować. Świadomość daje przewagę, nawet jeśli nie mamy wpływu na wszystkie okoliczności. W kolejnych minutach tego filmu będziemy jeszcze głębiej wchodzić w szczegóły, analizować możliwe scenariusze i tłumaczyć, co te zmiany mogą oznaczać w praktyce. Zostań do końca, bo im więcej wiesz teraz, tym spokojniej spojrzysz w przyszłość. A jeśli uważasz, że takie spokojne i konkretne wyjaśnienia są potrzebne, nie zapomnij okazać wsparcia. Zostaw łapkę w górę, bo to pomaga docierać z tą wiedzą do kolejnych osób.